Ale zajebiście mi się spało, ale znowu budzę się i jebie sraką, ale przynajmniej ten mały pokoik jest zajebisty, tylko że gówno widać przez okno, bo całe jest zamazane moją spermą po waleniu. A tu są jakieś dwa kaktusy, które zajebałem z ogrodniczego, a ten mały stoliczek był dłuższy, ale mój chuj go rozwalił, hehe. Dobra, zobaczę, co się dzieje przez okienko na korytarzu i spierdalam, nikogo nie ma, to znaczy, że jest promocja na masło w Biedronce. Ja zapierdalam do tego spermojada, który podwiózł mnie na ten zjebany deal. O, tutaj też nikogo nie ma, wszyscy polecieli na tą jebaną promocję. Dobra, bo ja już się spóźniam, a ten debil pewnie już wyjechał do Auschwitz beze mnie. O, ale zajebiste auto, teraz będzie moje hehe, wypierdalaj grubasie.
O ty chuju, jak cię złapię, to cię zgwałcę.
Jaki pojeb? O, jesteśmy. Lecimy z tym chujem. Mam nadzieję, że coś ma dla mnie. Kurwa, mamy przejebane, wszystko przez Dimitriego, jak w ogóle dowiedzieli się, gdzie my kurwa jesteśmy, a zwłaszcza ten jego koleżka, to mnie zabije i polecę do grobu. Mamy przejebane. No ja pierdolę, co my zrobimy, nie mamy koksu ani tej jebanej kasy. Musi być jakiś sposób, aby uniknąć śmierć, uciec albo jakoś tą kasę z powrotem zdobyć. Nie uciekamy, tak i tak nas znajdą, musimy znaleźć tą jebaną kasę. Masz jakiś kontakt, który zajmuje się narkotykami i kasą, bo możemy ją zajebać albo u niego zarobić. O kurwa, przypomniało mi się, że taki jeden bogaty cwel organizuje imprezę, ma w chuj kasy, zajmuje się chyba narkotykami i ma swoje własne spoko kontakty. Może nam pomóc. Ty pójdziesz, bo ja nie mogę iść z moim ospermionym garniturem i wyglądam jak jakiś cygan z tymi pedalskimi okularami, a z powodu, że zrobiłem mu pałę, to mam zaproszenie na imprę, a i musisz wyglądać jak dżentelmen, bo nie przyjmują żuli. Zapierdalaj do Cygan Clothing, ja tam mam gotowy strój i możesz sobie pożyczyć, może znajdziesz jakąś laskę i będziesz mi wdzięczny hehe, w razie czego dam ci chusteczkę, abyś nie poplamił ten strój, bo go noszę, gdy wyjeżdżam na żydowskie wycieczki z księdzem pedofilem, i zapierdalaj, bo tracisz swoją okazję. Dobra, zamknij ryj. Dobra, zapierdalam do Cygan Clothing i mam nadzieję, że nie będę wyglądał jak jakiś pedał. No dobra, jesteśmy, to bardziej wygląda jak jakiś klub nocny. O nie, wyglądam jak jakiś debil, który chce wpierdol.
O motorek, może go podpierdolę, aby go wkurwić i aby szybciej pojechać na ten pierdolony jacht. To jest już mój motor, hehe.
O ja pierdolę, oddawaj mi motor, ty cyganie.
Ha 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 ha, teraz tylko dojadę, porozmawiam i będę wiedzieć, co dalej robić. A, a, a hamulce nie działają, ja pierdolę, ale bym się zabił. Ja pierdolę, ale chujowa muza. O jaka laska, ładne masz cyce, od razu bym cię wyruchał. Ej ty, kim ty jesteś kurwo? Ja to Tommy, ziomek Alfonsa, a, a dobra, miło cię poznać. Witam na moim jachcie, rozumiem, że potrzebujesz hajs. Oczywiście, że tak kurwa, bo inaczej by mnie by tu nie było. To dobrze, bo znam ludzi, którzy ciągle potrzebują ode mnie pomoc, a ja nie jestem w stanie, aby to zrobić, bo ciągle się rucham z żoną, a i oni dobrze płacą, więc możesz u nich dużo zarobić. Jestem trochę zajęty, więc ktoś cię tu oprowadzi. Ej szmato, oprowadź tego dżentelmena po moim jachcie, bo cię zabiję i wrzucę twoje ciało do wody, a jeszcze przed tym cię zgwałcę.
No nie groź mi tu, bo ci przypierdolę moim dildo i będziesz płakał. Chętnie cię oprowadzę, bo wyglądasz na gościa, który wie co robi. I chyba tu jesteś nowy, więc opowiem o naszych więźniów. Hehe, taki żarcik. Tam jest taki debil z seksmasterką i jakaś gwiazda disco polo, chyba El Chujozo, jak dobrze pamiętam.
Ale ma duże cyce, ja pierdolę, takie to bym chciał codziennie widzieć.
A tam są nasi narkomanie, handlują prochami i mają w chuj kasy.
Ja rucham więcej lasek codziennie niż ty, ha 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 ha, zamknij ten pedalski ryj. Spierdalaj.
A tam jest jakiś chudas, co codziennie wali konia, robi muzę i śpiewa o ruchaniu.
Ej laski, wiecie co jest większe i dłuższe od parówki? Mój kutas, ha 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 ha, bo mam z czterdzieści centymetrów.
Ja pierdolę, co za down, nie wiem jak go przyjęli do tej ospermionej bandy. A tam jest jakiś gościu, co kręci pornosy, czasami ja występuję jak mi się chce, hehe.
Kręcę porno i jestem z tego zadowolony, co chwilę mi staje. Możesz występować jak chcesz, ale musisz mieć dużego, odpierdoli się.
O Leszek, dzięki za zaproszenie na twoją zajebistą imprę, ale zajebista muza, aż mój mały powoli staje. To dobrze, jak tam twój biznes Diaz, a zaje kurwa biście, tyle zarabiam, że wszystkie dziwki chcą mnie nawet gdy mamy małego i to dzięki tobie Leszek, dobrze, że wprowadziłeś mnie w ten biznes. Ej szmato, zrób mi loda albo robimy trójkącik hehe.
Jak widzisz, jestem trochę zajęta, już mam klienta, następnym razem, dalej spierdalamy.
Zawieź mnie do ospermionego trójkącika.
No dobra.
To twój wóz?
Nie, bo właśnie go teraz podpierdoliłem, hehe.
Może jeszcze się spotkamy i może będzie coś więcej, jeżeli chcesz, hehe.
Takie rzeczy to mi będą pasować, hehe. Noż kurwa źle wjechałem. O, coś znalazłem. No i jesteśmy, wypierdalaj mi stąd, bo jebiesz. Kurwa mać, miałem nie poplamić ten jebany strój, ale przez ten przejazd nagle pojawiła się biała plama, ja pierdolę, chyba że do koksa, ale nie. Co to jest za gówno? Dobra, chuj mnie to obchodzi. Zapierdalam do Alfonsa, o ja pierdolę, ale zapierdalam po wypuszczeniu mojej spermy. No i jesteśmy. O, wróciłeś, co to jest za biała plama? O ty kurwo, spuściłeś się w mój czysty garnitur, ja pierdolę, a to był mój jedyny czysty. Weź nie pierdol, bo to nie moja wina, laska miała taki wpływ na mnie, że tak się stało. Dobra, nieważne, tak i tak miałem kupić nowy. Taki jeden kucharz kupił najnowszego iPhone'a wydania dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku, a jeszcze takiego roku nie mamy, a ja go kurwa nienawidzę od przedszkola i zajmuję się narkotykami, więc może coś znajdziemy. Nie wiem, gdzie on jest, więc pojedź do klubu starej i popytaj się. No to zapierdalam, wypiję mojego monsterka z Biedronki, którego chowałem w dupie i będę.
Hardcore.
No i kurwa jesteśmy. O ja pierdolę mój głos. Zrobię wszystko, abyś zrobiła mi loda, jesteś moją ulubioną laską.
Gdzie są jacyś ludzie?
Tam kurwa, ale masz zjebany głos.
Nawet skoczę z dachu, aby dostać loda od ciebie, naprawdę tak mi aż zależy. Tak cię wyrucham, że normalnie wypierdalaj dziwko, co kurwa, gdzie ty kurwa idziesz? Słuchaj ziomuś, gdzie ten kucharek, który ma tego jebanego iPhone'a z kosmosu? Co ty pierdolisz? Dawaj mi tu kurwa drinka, powiedz gdzie on kurwa jest. Nie wiem, mam to w dupie, zmuś mnie najpierw, albo dawaj drinka, to ci powiem, jak nie to nie. Ja zaraz spierdalam. No dobra kurwo, gdzie on jest, bo będziesz mieć wpierdol, taki ostry, że nie matka nie pozna. Nie wiem, nie pierdol kurwa, gdzie on jest do chuja. No dobra, na alejce spermojada jeden. Nie jestem pedałem, więc mi tu nic nie rób dziwnego, okej.
Bo zawołam moją ochronę, którą zapomniałem, że mam. Mam to w dupie, dzięki za informację, teraz ja tam zapierdalam. Co za kutwa jebana, grozi mi tu, abym mu sam nie wpierdolił. Ej, gdzie jest ta szmata? No to jadę na tą ulicę zajebać tą kurwę i podpierdolić mu telefon. Na szczęście to niedaleko, mam nadzieję, że on tam teraz jest, bo jak nie to mam przejebane. I może nie będę mieć już takiej drugiej okazji. Jebany słup. O, widzę tą kutwę.
To masz ten towar? Zajebiście, zaraz będę, ej ty co podsłuchujesz?
Dawaj iPhone i powiedz, gdzie jest ten towar, albo umierasz.
Zjebałeś, teraz umierasz.
Nie, bo ty kutwo jebana. Dzięki za iPhone'a, szmato. Kurwa maciarz, chce mi się srać, ale go poskładałeś tylko abym ja tak umiał, to byłoby zajebiście. Chcesz wpierdol? Nie panie, ja przyszłem po to samo informację o towarze. Zabiłeś go i teraz nie wiemy gdzie jest, bo zjebałeś sprawę. Nie jestem pedałem ani magikiem, ale wyglądasz przystojnie i lewitujesz. Spierdalaj. Jak szukamy to samo, to może powinnyśmy razem go poszukać i ich poskładać. Taka dwuosobowa drużyna, która daje rozpierdol bum bum bum, bam bam, to byłoby zajebiste. Przestań pierdolić, o kurwa, ja pierdolę za tobą koledze tego sukinsyna łap spluwę i za mną. Wypierdalać albo umieracie, za mną kurwa. Kurwa, broń się zacięła, nie mogę ich rozjebać, to szybko zapierdalaj. O kurwa, jak mnie dogoniłeś, pewnie jeszcze ten monster działa, aha, to wtedy rozumiem. Wsiadaj do mojego samochodu w kolorze spermy. Jedź, jedź, spierdalajmy, ta twoja broń się zacięła, no to trzeba nową kupić, bo ta ma około sześćdziesiąt dziewięć lat, to nie ma żadnego kurwa sensu, no wiem, tak gościu mówił jak kupowałem, pewnie to był jakiś żart, bo to byłoby niemożliwe, to prawda. O no i jesteśmy, idź kup, bo ja jestem trochę biedny, no dobra, no kurwa spierdalaj z tą pedalską kamerą i dawaj kontrolę nad moim ciałem kurwa. A, a, a. W końcu ja pierdolę, może czas się nie zgadza, ale chuj z tym, ja chcę ten ospermiony karabin, jest wyprzedany, to dlaczego on tu kurwa jest? Bo to atrapa, ja pierdolę, dawaj pistolet szmato, proszę bardzo i wypierdalaj. Sam wypierdalaj.
Dobra, ja zapierdalam do hotelu, no dobra, jak chcesz, ziomek. Co robimy? Nie wiem, bo ja jestem kurwa zmęczony, więc prawdopodobnie pójdę spać albo najpierw sobie zwalę. No dobra, mogę się dołączyć? Spierdalaj ospermiony garniturze. Sam wypierdalaj, bambusie jebany. Dobra, to ja idę, ja jadę na seks party, więc nara, nara, co za debil, ja pierdolę. I znowu do tego jebanego hotelu. Ja pierdolę, znowu jebie gównem. Ale mnie wszystko boli, ja pierdolę. Aż chcę wypić następnego monsterka. A ten garnitur jest chujowy. O, jakiś down do mnie dzwoni.
Da Vinci, mamy w końcu kupca na ten koks, to zorganizuj ten jebany deal.
Gdzie teraz jesteś?
Chwila, co zrobiłeś kurwa z Da Vinci, dawaj go teraz kurwa albo masz wpierdol.
Jestem kolegą, ja to mogę zrobić.
Spierdalaj. Chuju jeden.
Ja pierdolę, prawie ja go miałem. Dobra, ja spadam, nara, ale najpierw zdejmę te gówno ze siebie, od razu lepiej, nara.